Gdzie oni wszyscy jadą? Co tu się kurwa dzieje? Na twarzach widać radość, kiedy słyszą, jak to grzeje. To nie jest tani bajer, tak dzieje się na klubach. Takiego darcia nawet nie ma na Pornhubach. Schodzi cała woda w barach, tu pozdrówka dla kumatych. Buja się tu cała wiara, buja się młody i starszy. Każdy patrzy, wywalony, nie bój żaby. Jebać system, jebać wszystkie stare baby, o! Wykręceni po pigułach, każdy ledwo nogi stawia. Tańczą tylko dobre świry, co tu w klubie się wyprawia. Każdy dobrze się tu bawi, każdy lata jak szalony. To nie PKP, bo nikt nie jest opóźniony. Ta PNK na barze, pierwszy shot, drugi w parze. Szybki wlot, kamikadze się najebie, co poradzę. Władzę mam raczej rzadziej, ale dobrze wiem, co trzeba. Rura, rura, rura musi jebać, o!